Pierwsza niesiona jest biało-czerwona flaga państwowa pod dowództwem majora Mariusza Migonia. Maszeruje kompania honorowa Centrum Przygotowań do Misji Zagranicznych, dowodzi porucznik Bartłomiej Kamiński. Pierwszą kolumną kadry Centrum Przygotowań do Misji Zagranicznych dowodzi pułkownik Marcin Matczak. Kolumną wyjeżdżających kontyngentów dowodzi major Hubert Żukowski. Pierwszą kolumną żołnierzy służby przygotowawczej dowodzi podporucznik Adam Krzemiński, a drugą kolumną podporucznik Marcin Kośla. Dziesiąta Świętokrzyska Brygada Obrony Terytorialnej wystawiła trzy kolumny. Pierwszą dowodzi major Ma- Maciej Staszczak, drugą kapitan Krzysztof Meisner, trzecią podporucznik Krzysztof Wojtasik. Maszeruje Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Radomiu, dowódca pan Sławomir Sieczka. A także Ochotnicza Straż Pożarna w Brudzowie, dowódca druh Andrzej Roszkiewicz. Zespół Szkół Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach, dowódca Michał Ślusarczyk. Zespół Szkół Mechanicznych w Kielcach dowodzi kadet Tomasz Nowicki. Związek Strzelecki Strzelec w Kielcach, dowódca sierżant Daniel Papros. Związek Strzelecki imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego w Kielcach, dowódca drużynowy Krzysztof Opatowski. Chorągiew Kielecka Z H P wystawiła trzy kolumny, dowodzi przewodnik Kacper Tomaszewski.
Grupa Rekonstrukcji Historycznej Pułk Żuawów Śmierci z Buska Zdroju. Dowódca porucznik rezerwy Robert Osiński. Przed Państwem Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej czwartego Pułku Piechoty Legionów Kielce. Dowódca podporucznik rezerwy Zbigniew Kowalski. Maszeruje Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej siedemdziesiątego trzeciego Pułku Piechoty z Katowic. Wojs- Widzimy wojskowy samochód. Dowódca Arkadiusz Dominiec. Kielecki Ochotniczy Szwadron Kawalerii imienia trzynastego Pułku Ułanów Wileńskich. Dowódca starszy wachmistrz Kawalerii Ochotniczej Waldemar Głowacki.